Zamówiłem właśnie taksówkę bez kierowcy. Jestem właśnie w Phoenix na Dzikim Zachodzie i po tym mieście jeździ ponad czterysta taksówek, których nikt nie prowadzi. Znaczy się prowadzi. Ej, jaj! <laughs> Chyba nawet gorzej. Słuchajcie, przyjechała. Ej, gdzie ty jedziesz? A, dobra, bo według aplikacji ona ma tam zawrócić i zaraz tu podjedzie. Za sześciokilometrowy przejazd zapłaciłem około trzydzieści złotych, więc jak na Stany to szczerze nawet dość dobra cena. Stresuję się. Trochę chyba się zdezorientowała. No chodź, chodź, nie bój się nas. Ja mam do tego wsiąść. Ej, to jest Jaguar. Eee, krzywo stanęła. Zobaczcie w ogóle, ile tutaj jest kamer dookoła, wszędzie na całym pojeździe. Na górze ma taki wielki radar. Tutaj coś się kręci. Śmiesznie. Puk, puk. W środku pisze P K, więc to chyba ja. Kliknąłem w aplikacji, żeby się otworzył i wysunęły się klamki, więc wsiadam. Dzień dobry.
Hello, Tymek.
O, przywitał się. Do you speak Polish? <laughs> Wsiadam, jakby mnie porwali, to wiecie kto. Dobra, start ride. Jedziemy.
May use interior.
<laughs> Ale on jedzie szybko! Zwolnij! Dziwnie się czuję, Jezus Maria, jedziemy na czołówkę z samochodami. Uważaj na kamper. Przed nami wielkie skrzyżowanie. A co się stanie, jeśli teraz będę chciał wysiąść? A, okej. Otworzyłem po prostu drzwi, zamknąłem i jedziemy dalej. A, no to spoko, to przynajmniej nas nie więzi. Zobaczcie, widzi całe skrzyżowanie i wszystkie samochody, które tutaj stoją. Co jeśli dotknę kierownicy? <laughs> Nie da się. A szyby mogę otworzyć? Mogę. Ciekawe, czy mnie okrzyczy, jak się wychylę. Ej, a tu jest guzik od włączania i wyłączania. Te ciekawe, co się stanie, jak go wyłączę.
Please do not touch driving controls. Rider support will contact you in a moment.
<laughs> Ups, <laughs> chyba zepsułem. Dobra, już więcej niczego nie dotykam.
Check in what happened.
Oh no, everything is fine. Sorry, I just touched the button.
Oh, okay, sure, no problem at all.
Oni nie tylko nas słyszą, ale też nas widzą, bo zobaczcie, wszędzie są kamery. A to chyba dojechaliśmy. Zamówiłem go dokładnie pod tą knajpę, więc jak widzicie, podjechał pod samo miejsce, więc genialnie. A bagażnik też można otworzyć? O, jaki ciężki! Patrzcie, czyli macie jeszcze do dyspozycji cały wielki bagażnik. A, bo to się po prostu samo zamyka i otwiera, dlatego to było takie ciężkie. <laughs> Samochód sobie pojechał, sam, bez nikogo w środku. Gdzie on teraz jedzie? Chyba pojechał do McDrive'a sobie na przerwę lunchową. Korzystalibyście, gdybyście mieli to w Polsce?